Łukasz Parobiec, zanim przejdziemy do tego, co nas czeka, co tutaj się wydarzy podczas gali Gromda, zapytam o legendę, którą ostatnio gdzieś tam wyciągnąłeś, jeśli chodzi o samolot. To rzeczywiście jakaś legenda, że legenda głosi, że kto ostatni wychodzi, to sprząta?
No na to wychodzi, powiem ci, że nie wychodziłem ostatni, więc do końca nie wiem, ale wszyscy się zerwali, tak wiesz, zanim otworzyli drzwi, no to myślę, że każdy próbował uciec, nie?
No właśnie, to specjalnie też nie zostałeś, rozumiem, do końca.
<laughs> No nie zostałem, ale poczekałem, aż się zwolni miejsce obok mnie, dopiero wtedy wstałem.
No widzisz, no właśnie, to takie legendy się rodzą, legendy też się rodzą oczywiście podczas gal Gromda, to już tak bardziej poważnie. Walka właśnie dla ciebie, który jest tak doświadczony, który już tyle tutaj przeszedł, jeśli chodzi o Gromdę, jaka to walka? I, i ten rywal to można powiedzieć, że w ogóle najcięższy rywal, bo do ciężkich rywali ci nie brakowało, jeśli chodzi o tę galę.
Na pewno miałem mocniejszych rywali niż, niż Luke, ale no Luke jest też również niebezpiecznym zawodnikiem. I no będzie walka, no będzie walka, no, na pewno nie gdzieś tam człowiek nie lekceważy przeciwnika i wchodzimy, bijemy się i standardowo idziemy potem na, na after party razem, nie?
Idziecie razem na afterparty. Powiedz mi, bo jak mówię, tyle tych walk, tyle różnych wyzwań już było, to gdzieś tam cały czas jest ta jeszcze emocja, to gra cały czas, kiedy się pojawia informacja, że znów będziesz miał okazję zawalczyć na gali Gromda?
Yy, powiem ci tak, jak nie będzie emocji, to nie będzie parobca. I tyle, no jak już nie będę tego czuł, że yy, tego nie czuję, że nie, nie będę tego czuł, że tego nie czuję, to, to nie będę tego czuł i tego, wtedy nikt tego nie poczuje. <laughs>
Proszę, jak ładnie, jeszcze rymuję do tego.
Jak się rymuje i, i się rapuje. <laughs>
Dokładnie tak. Tak właśnie a propos tego, jeszcze wracając troszeczkę może do tych rzeczy, które gdzieś tam pojawiały się u ciebie w social mediach, widzę, że nie wiem, czy to jakieś nowe twoje odkrycie, ale też coraz lepiej czujesz się, jeśli chodzi o ten sposób komunikowania się z, ze swoimi kibicami.
No tak jakoś mnie ruszyło ostatnio, powiem ci, no i, i, i to idzie dobrze, tak mi się wydaje, gdzieś tam żart żartem, coś dobrego wrzucę, jakieś tam cytaty i tak dalej, jakoś to wychodzi, ludzie lubią, no to czemu nie? Czemu się nie komunikować w ten sposób?
Tak obserwując twoje social media, można również zobaczyć, że to jest nie tylko trening, ciężka praca, taka bardzo konkretna pod kolejne walki, ale też tak ostatnio widziałem jakichś młodych adeptów też, gdzieś tam, jak to ty nazywasz, młodych przystojniaków, szykujesz do tego właśnie, do czego? Do walk na gołe pięści. Jak to wygląda? Czy to rzeczywiście jest tak, że coraz więcej takich młodych ludzi do ciebie przychodzi gdzieś tam uczyć się tych podstaw yy, uderzania?
No tak, jest coraz więcej młodych ludzi, otworzyłem swój klub, szkole, szkole dzieciaczki, mamy klasy dla dzieci, uczę dzieci w treningu jeden na jeden również i no chcą, chcą przyjść do mnie, chcą ze mną trenować, czemu nie? No zapraszam i pokazuję, co potrafię do tej pory. Na pewno nie uczę dzieci bić się na gołe pięści, no to Kiedyś w przyszłości zdecydują, ale podstawy kickboxingu, bo mam czarny pas, drugi dan w kickboxingu, jestem trenerem w kickboxingu, i takie, jak i również M M A czy jiu-jitsu potrafię trenować i zapraszam wszystkich.
Zapraszasz wszystkich, natomiast właśnie wiele się mówi złego o tym pokoleniu tych młodych ludzi, którym się nie chce podobno, którzy nie mają ambicji, nie mają motywacji, nie chcą się męczyć. Ty masz kontakt bezpośredni z tymi ludźmi. Jak ty to widzisz? Rzeczywiście jest tak, że to jest całkowicie stracone, jeśli chodzi o sport, pokolenie?
No są jeszcze takie diamenciki, można odkopać diamenciki, można wyciągnąć ich z domu, można, rodzice widzą, rodzice chcą, żeby te diamenciki gdzieś tam, yy, że, że tak powiem, doszlifowywać, wymęczyć je, bo w domu wiadomo, że też sprawiają problemy.
Doszlifowywać.
E, zapraszam do mnie oczywiście, wymęczymy, wymęczymy i wytrenujemy bardzo dobrze.
Mówisz o tym, że jeśli zabraknie tej motywacji i chęci, to nie będzie już Łukasza Parobca. A ja zapytam, czy może gdzieś tam ewentualnie, oczywiście pomijając to, że tutaj cały czas, e, cały czas wszyscy czekają na twoje występy w tych walkach na gołe pięści, nie myślisz o tym, żeby może coś nowego jeszcze, albo nie nowego, coś innego troszeczkę w międzyczasie jeszcze raz spróbować? Kiedyś mówiło się o tym, że może będzie jakaś walka w M M A, może troszkę inne wyzwania, to cały czas gdzieś chodzi po głowie, czy już zupełnie nie?
No myślę, że Łukasz Parobiec jest dedykowany Gromdzie i tu zostanie. E, nie mam zamiaru nigdzie szukać, zostałem gdzieś tam troszeczkę odtrącony na przykład przez K S W e, i tak dalej. Nie chcę się pchać, nie lubię się prosić, jest, w Gromdzie jest mi bardzo dobrze, dziękuję prezesowi, że mnie tu trzyma i jestem bardzo zadowolony.
To, że właśnie chociażby w K S W nie wyszło do końca tak, jakbyś sobie tego życzył, to jest dla ciebie bardziej irytujące, czy już się z tym pogodziłeś, już zupełnie tego nie, jakoś nie, roz, nie rozpamiętujesz?
To znaczy, że nie jest to irytujące, człowiek nie czyta, na początku byłem dla siebie menadżerem, walkę w K S W załatwił mi mój kolega Paweł Przygorski e, i nie przeczytaliśmy jakoś tak kontraktu, że to jest jedna walka, mogłem podpisać jakiś kontrakt, że jeżeli przegram, kontrakt na następną walkę, że dadzą mi szansę, bo wziąłem walkę z jednodniowym wyprzedzeniem, z byłym zawodnikiem U F C. No wyszło tak jak wyszło, bo przegrałem, ale no mogliby mi dać jeszcze jedną szansę, jakby nie patrzył.
A gdyby taka szansa się pojawiła, tak już zupełnie teoretycznie zakładając, yy, mimo tych wszystkich różnych yy, historii, które się wydarzyły wcześniej, wziąłbyś taką walkę, spróbowałbyś jeszcze sił?
No to wszystko zależy od prezesa, musiałby się zgodzić, bo ja jest, mam pod, pod, podpisaną, podpisany kontrakt z Gromdą na wyłączność. I jeżeli byłaby taka okazja z jakimś odpowiednim zawodnikiem, oczywiście nie rzucając się yy, z nożem na czy albo z kosą na słońce, tak, czy na księżyc, yy, cokolwiek, no to czemu nie, czemu nie? Za, ja wyzywałem dwa razy do walki Mariusza Pudzianowskiego, nawet się, nawet się nie odniósł do moich wyzwisk. No nie wiem. <laughs>
Może to byłoby jakieś rozwiązanie swoją drogą, coraz więcej tych gali jest organizacji K S W. Mariusz Pudzianowski też, powiedzmy sobie szczerze, bliżej jest tego końca niż, niż dalej, jeśli chodzi o swoją przygodę ze sportami walki, to to może to rzeczywiście dodało, udałoby się do, do tego doprowadzić.
Wszystko jest y, w kwestii rozmów. Wszystko jest w kwestii rozmów. Musimy, ktoś musi zacząć tą rozmowę, ktoś musi to zaproponować, ktoś musi przyjąć mu, y, moje wyzwanie do walki. Chyba że się boi.
Chyba że się boi, a to się jeszcze przekonamy w takim razie. Ty się nie boisz na pewno, e, także tej swojej najbliższej walki. Mówiłeś o tym, wspomniałeś teraz, jak rozmawialiśmy, że to może nie jest najcięższy, najtrudniejszy rywal, ale czy dziś miałeś okazję go oglądać? Tak, z tego co wiem, miałeś okazję już przyglądać się temu, jak walczy twój najbliższy przeciwnik.
Tak, widziałem, y, widziałem jego walki. No ma takie schematyczne ruchy. Zobaczymy, jak to wyjdzie jutro. Mam plan, jutro się okaże.
Mam plan, wykonam go sam, tak się.
Tak, wykonam go sam, nie będę zdradzał. E, idę, idę po swoje.
Czekamy w takim razie na kolejną walkę Łukasza Parobca, bo te walki to rzeczywiście zawsze masę emocji dostarczają. Dziękuję ci bardzo.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam wszystkich.